Siemanko, ja nazywam się minecraftblow i dzisiaj przedstawię wam modyfikację, dzięki której będziemy mogli zmodyfikować naszą grę, a dokładnie H U D. Modyfikacja nosi nazwę Advanced H U D, co ona nam dokładnie dodaje. Gdy klikniemy przycisk H, dodaje nam takie menu, dzięki któremu możemy dostosować nasze ustawienie H U D-a. Mamy tutaj kilka opcji. Pierwsza to jest Back to Game, następnie mamy Health Bar, Armor Bar, Hunger Bar, Breath Bar, X P Bar, Level Counter i na końcu mamy Item Bar. No i na przykład jak klikniemy w Crosshair, wyskakują nam dwie opcje. Jest to Back lub Enable lub Disable. Gdy klikniemy, to albo nam się wyświetla celownik lub znika. Następnie Health Bar. Gdy klikniemy, mamy tutaj kilka opcji. Pierwsza to jest Back, następnie mamy Reposition, Disable lub Enable, Style. Po kliknięciu tutaj mamy dwa style, a dokładnie double, czyli jak double blast, czyli dwa serduszka. Poza tym możemy dostosować sobie prędkość ściemniania sobie tego. No i wszystkie opcje tak samo wyglądają, tak samo możemy sobie je podostosowywać, co jest bardzo dobre. Jeśli jednak już zmieniliśmy sobie pozycję, na przykład paska zdrowia, możemy ją możemy zrobić, aby ona powróciła do tamtego miejsca, w którym była, czyli klikamy tylko przycisk R. Jedyne, co się jeszcze różni, to jest item bar. Mam nadzieję, że ten mod okaże się Wam przydatny i w jakiś sposób go użyjecie. Teraz może przejdźmy do instalacji, jeśli niektórzy nie wie, będą wiedzieli. Pierwsze, co robimy, to pobieramy modyfikację z opisu, następnie klikamy start i wpisujemy procent appdata procent. Wtedy wchodzimy w folder kropka minecraft i szukamy folderu bin i właśnie tam wchodzimy. Następnie otwieramy jak zawsze minecraft kropka jar yy, archiwizerem rar. Pamiętajcie przy tym, że nie możemy mieć włączonego Minecrafta, ponieważ po prostu nie będziemy mogli zapisać tych zmian. Więc tak, przenosimy wszystko z folderu, który pobraliśmy, do, do archiwizera rar. Wszystko zatwierdzamy przyciskiem OK. Aha, i jeszcze pamiętajcie, żeby usunąć folder metainf, ponieważ inaczej nasza modyfikacja nie będzie działała i najczęściej wywali nam black screena. Więc pamiętajcie, usuńcie metainf i pamiętajcie, jak się używa tej modyfikacji, klikamy H i wyskakuje nam całe menu. Więc ja się z wami żegnam, zapraszam was do innych przeglądów modyfikacji i do subskrypcji mojego kanału, jeśli chcecie być po prostu na bieżąco. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa!